Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj sobie zagramy w Simple Guys, tak to się chyba mówi. Nie wiem, czy będzie z tego seria. No jak ogólnie będziecie chcieli z tego serię, no to będę nagrywał. Ale najpierw sobie nazwę zmienimy i zaraz przejdziemy do gry. I ogólnie, słuchajcie widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba, będzie mi bardzo miło. Czekaj, nazwa. Kurde. To zapiszę. Cza. Dobra, nie będzie sobie nazwa czacha. Po prostu. Może być. Ta nazwy. Jak to nazwa jest za mnie? O ty kuźwa. Gnoju. Czekajcie, robię cięcie. Kurde, napisałem czacha dymi i błąd. Kurde, no widzowie, doradźcie mi. Czekajcie, niech sobie pomyślę. Kurde. Niech mój... No co? To jest też już zajęte? Jak to? Dobra. 3002. Może być? O, jest, agent 3002, dobra. Widzowie, jak ogólnie będzie grał to taki typ, no to pamiętajcie, że to ja będę. Dobra. No i słuchajcie, widzowie. No ogólnie ja powiem tak, że ogólnie jak już będzie z tego drugi odcinek, no to już będzie można nazwać, słuchajcie, serią. Zobaczymy, jaka mapka. To się tak będzie zacinać. O shit. Ale ja mam pingu. No. Kurde. Dobra, słuchajcie widzowie. Słuchajcie widzowie, lecę, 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 lecę. Skocz na to. Kurde. Dobra, widzowie, lecimy. O kurde. O nie!
O shit! Widzowie, słuchajcie, lipa, bo akurat ci ogólnie ludzie, co ogólnie sobie idą, to tak jakby są już prawie, słuchajcie, przy końcu. No ogólnie ten, kto ogólnie będzie ostatni, no to słuchajcie, odpada. Nie gadaj, nie! Kurde, koniec rundy. No i ja spadam. No niestety, widzowie. Nie, nie odpadłem czy odpadłem? Już w końcu nie wiem. No tak jakby dalej mi mapy szuka, ale było napisane, że odpadłem. Więc mi dalej mapy nie powinno szukać. O jest. O nie! A, ja oglądam. Dobra, widzowie, nieważne. Nie chce mi się kogoś oglądać. Dobra. Widzowie, jeszcze raz to zagramy. Tym razem nie odpadniemy. Tak. No i widzowie, tak jak mówiłem, jak będziecie chcieli z tego serię, no to będę to nagrywał, tak? No i będę jakieś nazwy dawał też. Nie? O nie, dlaczego? O Jezu, bo tu się ślizgamy, nie? Halo? Halo? Nie. Widzowie, bo ja gram ogólnie na telefonie i to jest najgorsze albo najlepsze, chociaż nie wiem, czy to jest najgorsze, czy najlepsze. Łosie, się, nie. Siad bilet. Nie. Wypierniczaj. Nie chciał klepnąć, panie. Dobra, lecimy, elo, elo. O kurde. Ja pierdzielę. Jest, będę trzeci, będę trzeci. Je, jestem trzeci. Przechodzę, dobra. Jestem trzeci. Dobra. Widzowie, no bo ogólnie ten ogólnie no starszy się w ogóle nie rusza, nie? Który to był? Teraz go znaleźć nie mogę. Dobra, nieważne. Oglądamy jakiegoś, nie wiem, playera. Ten w ogóle.
Dobra, jest. Wszyscy są. Dobra, słuchajcie widzowie, więc my nie odpadamy. Ja tutaj nie mogę swojego niku zobaczyć. I szukam siebie. Jest, widziałem. Agent 0 3002, tak. No dalej, dalej, dawaj. Dawaj, dawaj. O kurna. Kurna, widzowie, może być trochę problematycznie. Weź. Co to jest? A, dobra. Ja już, widzowie, wiem, co to jest. O kur... D. Spadamy. Dobra. Dobra. O kurde. O! Cholera. Jasna. Nie. A, nie spadnij, dobra. Cel. Mam nie spaść. Fuck. Ej! Kurde! Wypierdzielaj stąd. Dobra. Słuchajcie, widzowie, teraz akurat będzie rozegrana ostatnia rundka, bo ja akurat jeszcze będę musiał coś zrobić, więc tak trochę dzisiaj mam mniej czasu. Ale akurat myślę, że no ale akurat myślę, że kolejny odcinek z tej gierki będzie. Znaczy, no mam nadzieję, że drugi odcinek będzie. I może będzie, jeszcze się zobaczy. Ja tym razem pierwszy byłem. Sobie tutaj przyszedłem. Halo? Ty. Widzowie, co się dzieje? Ej, widzowie, co się stało? Widzowie. Kurde. Dobra, widzowie, muszę zakończyć odcinek. Dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, no to nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i subika. Nara.